Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Skończyła się przygoda z kształtkami Izodom dwa tysiące. Zrobiliśmy szczyty. Pokażę w filmie, jak ja to robiłem. Niestety zalewaliśmy to ręcznie, urabialiśmy beton w betoniarce, zalewane były cztery warstwy. Niecałe cztery metry sześcienne betonu tutaj weszło. Dlatego zdecydowałem się, że robimy to warstwami. Cztery, niecałe cztery w dwa szczyty, więc no nie opłacało się tutaj pompogróżki zamawiać, szalować tego, więc po kolei sobie zalewaliśmy w trzy osoby. Yy, zajęło nam to cztery dni. Yy, układaliśmy sobie cztery warstwy, były przycinane yy, tutaj brzegi wzdłuż wiązarów. Yy, jeszcze to będzie, właśnie jeszcze pokażę tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, bo tu słońce świeci. Nie są zalane do końca, jest zostawione, e, zostawione jest troszeczkę miejsca na pianę, żeby zamknąć to od góry i będzie tarnikiem szlifowane, jak e, przyjdzie deskowanie.
Założony budżet, taki jak podałem w filmiku o kosztach budowy, utrzymaliśmy, te siedemdziesiąt tysięcy wyszło. Zostało mi kilka kształtek i uzupełniamy między wiązary. Te kształtki, może trochę strata pieniędzy, ale no żal tego nie wykorzystać, jeszcze i tak mi zostanie, więc jeszcze gdzieś tam wystawię, żeby to się tego pozbyć, może komuś się to przyda. Za chwilę pokażę filmik, jak to robimy tutaj, ale fajnie właśnie się zgrywają te ząbki, są czyste te zęby i ładnie będą docieplone.
Ściany szczytowe, tak jak mówię, za, zalewaliśmy yy, wiadrami. Yy, Zbrojenie w, poszło w, w co czwartej kształtce. Jeszcze yy, gdzieniegdzie dałem strzemiona, które mi zostały. Yy, plus wiadomo pręty pionowe yy, F I dziesięć, te, które były od samej ziemi do samej góry, były przedłużane co półtora metra i tam, gdzie były okna, to tak samo. Więc wszystko poszło w górę. Robimy sobie teraz docieplenie tutaj murłaty. Zostało mi trochę kształtek i wycinamy je w takie coś, dwadzieścia trzy centymetry i tutaj dziesięć. Powstaje takie, takie coś. Tu jest piana, tu jak będzie wełna, zasyp wełny, to tutaj się powciska. Jeszcze dodatkowo tutaj się pianą zrobi. Tak sobie to wymyśliłem, jeszcze trochę kształtek mi zostało, więc trzeba je wykorzystać. A tu fajnie pasuje. Miejsca, gdzie jest tam gdzieś nierówno docięte, się z pianą uszczelni. I tak to wygląda.
Tak samo tu jak zawal-, zalewaliśmy szczyt, to tutaj jest zostawiona przerwa i jak to całe wyschnie, to też sobie to zapianuję i potem się obrobi jeszcze tarnikiem tu, żeby właśnie zamknąć jakby ten beton. Może jakiś przerost formy nad treścią, ale robię to dla siebie, nic mi to nie szkodzi. Czy to dam, czy to nie dam. Tutaj już jedna strona zrobiona, tak to wygląda tego ocieplenia. Jeszcze została druga i bierzemy się za deskowanie dachu. Jeżeli ktoś chce więcej informacji na temat tej technologii Izodom dwa tysiące, to jeszcze zapraszam na forum, e, na Facebooku. E, Tomek, e, Wójcik, Tom Budowniczy tak zwany, e, utworzył grupę na Facebooku, e, Domy Nowej Ery. Dostałem koszulkę, więc dzięki Tomek. Fajna koszulka. Zapraszam, tam jest dużo przydatnych informacji. I również zachęcam do skorzystania z usług Tomka. Wyliczył mi tutaj cały projekt, ile co potrzeba, jakiś kształtek doradził, więc naprawdę polecam. Fajnie, rzetelnie podszedł do tematu. Jak coś potrzeba było, to zawsze załatwił, telefon odebrał. Także kontaktujcie się z nim w sprawie wycen. Możecie powiedzieć też, z jakiego kanału tutaj też to wiecie. I u nas przygoda z Izodomem się zakończyła, jeśli chodzi o budowę. Dzięki bardzo za uwagę. Oglądajcie dalsze filmy. Zabieramy się za dach.